Kanał YouTube jeszcze nie odkryty, także dzisiaj w myślach, które wypadają po raz 1000 codziennie na kanale 5 czerwca 2025 roku. I w myślach przytulnych cytat, jako że jest ósemka na końcu, cytat słowa Zofii Nałkowskiej, która w Granicy napisała coś takiego. Musi coś przecież istnieć, jakaś granica, za którą nie można przejść, za którą przestaje się być sobą. I właśnie życie nasze w społeczeństwie i życie ze sobą jest związane z stawianiem granic, z przekraczaniem granic i to różnych granic, czy to osobowościowych, czy moralnych. Granice są i dobrze, że są, bo wtedy one pomagają nam jakby wrócić do siebie, pomagają nam zadbać o siebie i granice przekraczane czasem po to, żeby coś zobaczyć w sobie, może żeby coś zmienić, a może żeby właśnie wrócić do siebie, do swojego ja. I no właśnie, musi coś przecież istnieć, jakaś granica, za którą nie można przejść i za którą przestaje się być sobą. Dobrze, że są takie granice. I ja Tobie życzę takiego stawiania granic, jeśli chodzi o swoje potrzeby, takiej odwagi i otwartości w stawianiu granic i dbania o swoje potrzeby. I stawianie granic też innym, właśnie takich moralnych, bo kiedy mamy granice, to też nam to pomaga w takim codziennym życiu. I pamiętam kiedyś taką rozmowę z Igorem, który powiedział, że dziękuję mojej mamie za to, że stawiała mi granice, bo dzięki temu wiedziałem, że jestem dla niej ważny. Także taki apel do nas, nie bójmy się też stawiać granic, nie bójmy się też przekraczać granic, żeby poznawać siebie lepiej, bo każdego dnia poznajemy siebie, swoje ja, swoje jestestwo. No i cóż, dzisiaj życzę Ci takiej refleksji nad stawianiem granic. Czy są u Ciebie dobrze stawiane, czy ktoś przekracza je, a może coś trzeba właśnie zmienić, żeby zadbać o siebie, o swoje ja. No i cóż, Granice warto też przeczytać. To jest jedna z lektur, jedna z książek, które bardzo mocno transformuje i pokazuje, do czego człowiek jest zdolny, człowieczeństwo nasze. No i dziękuję dzisiaj za inspirację Natalii, która podpowiedziała dzisiaj ten cytat z Granicy Zofii Nałkowskiej. Wszystkiego dobrego, cudownego i trzymajmy się swoich granic.